Cześć, siemanko, w nowym odcinku ze serii Gospodarza ze Szpakowa. Jak widzicie, już jest maj, więc dzisiaj będziemy robili opryski na kukurydzę. O, proszę, cyk. Czekajcie, tylko teraz to wycofać. O kurczę, nie wiem, czy nam starczy tych oprysków tak naprawdę, tak szczerze. A, dobra, i lecimy. O. Władka, żeby jak najmniej podnieść tej kukurydzy, bo ma najcięższe... No cienkie koła ma po prostu, dlatego. O. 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 Dobra, lecimy. To sobie jeździmy 12, 11. Tam więcej nie ma co jeździć. Powiem wam, widzowie, że... O. Co chciałem powiedzieć? No, że już w następnym odcinku żniwa będą. Więc dobrze. Kurczę, tu poprzeczniak już tak zrobimy większy niż był zasiany, bo opryskiwacz jest taki. Więc no, ale mniejsza to tutaj cofniemy. A może jeden nam opryskiwacz starczy. Zobaczymy, czy drugi będziemy musieli. W ogóle zapomniałem, widzowie, tu posiać obok. A trudno. To się zasieje na następny rok. Tylko nie wiem właśnie, co tu będziemy siali na następny rok. A tam zobaczymy. O, a tak to ładnie posiane jestem siewnikiem. Myślałem, że niegdzie mogą być te... No wiecie, że się zapchał czy coś. Ale tutaj to nawet ładnie jest posiane. Czekajcie, do tyłu cofniemy. O, i dobra, i cyk. Tutaj trzeba wykręcić. Kurczę, zahaczyłem troszkę, ale mniejsza to. Lecimy, lecimy. O, dobra. Git. Tutaj już dookoła przejechaliśmy.
A tam to będzie króciutki odcineczek. Tam no z 10 minut pewnie będzie miał. Choć tak naprawdę nic innego nie mamy do roboty na tym odcineczku niż opryski. Ale no. Więc dobra, tu lecimy. Tutaj jeszcze jeden przejazd będzie. No może jeden i trochę. A już Deutscha też w sumie oddaliśmy. Tak jak mieliśmy go oddać. Już oddany, szkoda, bo fajny był. Ale no. Choć może go jeszcze, nie mówię, że na pewno, ale może jakiś jeszcze ciągnik na testy weźmiemy lipca. Ale to pewnie mało prawdopodobne. Choć zobaczymy. Ale no, tylko ciekawe od jakiej marki wtedy. Ale no, dobra. Tuż po nawożony, więc składamy opryskiwacz. Jak widzicie, mamy na hydraulikę opryskiwacz, więc dobry jest. A stójcie. No właśnie tu. O kurczę, co ja zrobiłem? Po co tu wjechałem? A, ja do przodu jechałem wtedy. Dobra. Tam lecimy na tego. Gdzie my lecimy? Na tamte pole. Z kukurydzą. Zobaczymy, jak nam tam ten jęczmień rośnie w ogóle. Bo myślę, że jęczmień to ładnie może rosnąć. Tak naprawdę. Choć tak w czerwcu będziemy go kosić, ale tak przy okazji sobie go zobaczymy, jak zajedziemy na pole. Dobra, tutaj. Na tym zakręcie to trochę trzeba uważać, bo tak nie widać za bardzo, czy ktoś jedzie, czy nie. Więc no. No, jeszcze zielony, tak jak myślałem. Na razie nie żółknieje. Choć już pod koniec maja tak już będzie żółknął. O, i cyk.
Nie, podnieś to. W ogóle nic pod to nie było pod tą kukurydzę dawane. Więc trochę pójdzie tego płynnego nawozu. Tak szczerze, to tak naprawdę w sumie to było tylko dawane tam koło domu obornik, ale to jeszcze wtedy nie myśleliśmy, że to będziemy orać. Więc no. Więc tego typu. O. Tu lecimy. Tutaj tak naprawdę to szybko akcja pójdzie. Bo te pole nie jest jakoś nie wiadomo jakie. Ale no. A kukurydza jak na razie to ładnie rośnie. Jak na miesiąc. No ale dobra. Już koniec tutaj tego pola. No i cyk, i cyk. Kurczę, dobrze, że... O, widzicie? Dobra, teraz lecimy za domem i koniec odcineczka będzie. Tak naprawdę to szybki ten odcineczek będzie. No 10 minut będzie miał. Zaraz też miniatureczkę zrobimy. I no. Dobra, tu lecimy. Też w ogóle tego pytaliśmy się Jakuba, czy nam pożyczy w listopadzie kosiarkę. I powiedział, że pożyczy nam. Więc spoko mordę z niego. Wiecie, będziemy kosili na 3 zestawy. Tylko właśnie nie wiem, czy ten Kasper będzie miał, jak to chciałem powiedzieć, czy będzie miał to motyla, czy takie normalne kosiarki, czy motyla. Zobaczymy w sumie zresztą. To już to niedługo będzie. A tutaj to mało tego nawozu płynnego pójdzie, bo tutaj co był dawany obornik, tak jak mówiłem. Bo miała to zostać łąka, ale że tak słabo rosło, to kukurydzy się wsiało. Więc no. A, dobra, tutaj kurczę. Tutaj na 3 przejazdy tylko weźmiemy. Więc git.
O, cyk, i lecimy. Tutaj właśnie ten dołek tak trzeba zakopać, bo wkurza, jak się tutaj robi i w ten dołek się wiedzie. Więc no, ale dobra, trudno. Dobra. O, i tutaj już tak przejeżdżamy. O, zatrzymamy się. O, czemu mi się wyłączył? Opryskiwacz nam się wyłączył. Nie mam pojęcia, chociaż mam pojęcie, że teraz robimy miniatureczkę. Więc no. Dobra. Na takie coś jak będzie. I dobra, i lecimy prosto. I będziemy już kończyli ten odcineczek. To taki na szybko. Wiecie, Kuby nie ma, bo nie jest potrzebny, więc sam go nagram. Bo tak naprawdę to Kuba by tylko się nudził na tym odcineczku. Więc no. Ale dobra. To co, widzowie, kończymy ten odcineczek. Do następnego. Trzymajcie się, cześć!